Una especie de contraseña o algo así.
Cześć wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Rex, czyli tadzik Kapitan Rex, ale będę mówił Kapitan Rex, będziecie wiedzieć. I na czemu mnie nie było słychać w pierwszym odcinku? Źle podłączyłem słuchawki, bo mam taką sześciówkę ze słuchawek z Razera i nie było nie słychać. W O B S nie wszystko było słychać, ale za cicho, potem po godzinie było dobrze wszystko. Nagrywam, dobra rzeczą na YouTube'a, patrzę się, o kurde, nie przeglądzyłem na nagrywanie i było bardzo nie, złe, źle słychać. I teraz nie będzie bardzo głośno słychać. Prawda, e, prawda, moi bracie?
Machine gun.
A i zapomniałem, gram z moim bratem.
Tak, i będzie...
E, w pierwszym odcinku też grał mój brat, bo ta seria jest z moim bratem.
I będzie...
Będzie, trochę będzie dużo tych se-, e, sezonów, e, i odcinków z moim bratem będziemy nagrywać.
I, I pierwsza informacja, mój brat wam powie.
No, pierwsza info będzie, że odbędzie się live w którymś dniu. Może nie się uda, e, dwudziestego czwartego czerwca, albo nie, bo to jeszcze mam pogrzeb, bo zmarła moja babcia i
Bardzo smutno nam.
no,
Postawcie w komentarzu znicz.
no, będzie nie, będzie bardzo niedobrze, że cieplutko zostawiliście mnie, że zostawiliście mi konwalencję. No i zapraszam do oglądania.
Znicz.
Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika. Czekaj, komentarz, subika i łapkę w górę. Jak coś pominę, to nie piszcie do mnie komentarzy, że zapomniałem, ale wiecie, co macie zostawić.
Tak, a ja nie mam, a ja nie mam tego.
O, tank. Tank, tank. Strzelać amunicję, nie żałuj, Rysiek. No tetnie.
Ja nie mam. E, co on zrobił?
Bawię się autkami. A i widzowie, mam do was prośbę, czy chcecie odcinek z Night Ride'a? W piątek po dwudziestej pierwszej. Ja nagram bardziej wcześniej, albo jutro nagram, e, z Night Ride'a. A ja rzucę w piątek, albo we wtorek, albo środę. To jeszcze zobaczę, jak będę miał czas. Bo ja jeszcze, jeszcze jeżdżę na budowę, rozbieram domek, dużo tych rzeczy mam teraz na głowie. I regularnie może nie się uda nagrywać, e, w tygodniu, ale to jeszcze zobaczę. A tak ogólnie będą z tej serii bardzo dużo, około, myślę, jak ja to przeliczyłem z moim bratem, pięćdziesiąt odcinków będzie, bo to jeszcze będą dodatkowe odcinki, no. Może zrobię listę tej gry, że znajdziecie, o, wejdziecie sobie, a będę oglądał.
Coś tam.
Albo tam inaczej. To się wszystko zobaczy. Muszę się podłączyć do nagrywania, bo moje pierwsze filmy były dwa lata temu.
Ma pompę.
Byłem takim, jak wy widzieliście moją twarz, taki byłem. Teraz się bardziej zmieniłem. Po trzech lat, równe. Bo nie miałem, nie miałem czasu na nagrywania, ogólnie dwa lata się przyznaję.
Czekaj, ja chcę win.
To już mówię wam prawdę, że jeszcze szykowałem na zawody, bo ja już trenuję z moim bratem w brazylijskim jiu-jitsu i nie mieliśmy czasu nagrać żadnego filmu, nie miałem dobrego kompa, bo miałem swojego stacjonarnego kompa. No, grę chodzi idealnie, tylko że O B S nim świrował i nie miałem mikrofonu. Chciałem kupić mikrofon, ale nie miałem pieniążków na tyle. Bo niestety zbieram na komputer, bardzo dobry. Tylko że teraz zbieram na kartę, y, graficzną i na procesor, bo procesor ma, no, dobry i karta dobra. No, tylko że myślę, że Night Ride'a może nie się uda nagrać, ale to zobaczę wszystko na O B S-ie. Czy wszystko będzie grało. Ale ogólnie, yy, będą odcinki. Obiecuję wam, będą inne odcinki, nie z z Left four Deada. Może nie się uda z przygodowej gry Heroesy. Bo Heroesy to jest bardzo przygodowa gra. E, Rysiek, ratunku, ratunku. Jedyną bardzo przygodowe, jedą survivalowe z moim bratem i z kolegą. Prawdopodobnie. Albo my będziemy grać Heroesy. Bo ja będę grał w będę w sumie ja grał Heroesy piątkę, bo to się tylko na jedną gracza gra. I Hard Rocka Apocalypse będę też grał. To też e, wszystko wam powiem, może dam wam link w opisie, co będą. Albo wy mi napiszecie w komentarzu, czy chcecie, no, takie odcinki albo inne. To wszystko pomyślę, że to nagrać albo nie. Ja jeszcze się zastanawiałem w dłuższym czasie, czy nagrać e, taką jedną grę, tylko że nie znacie ją. Mm, Armor trzy, po polsku się nazywa, nie wiem jak, ale po angielsku tak się nazywa Armora trzy. To jest taka militarna gra, ale muszę zobaczyć, że się da grać na kooperacji. Muszę się jeszcze raz zobaczyć, że można grać w kooperacji, jak dać zaproszenie. Tylko że jak mój brat pozbiera piążki na dobry komputer, to będzie git. Tylko że jak będziecie słychać echo z pomieszczenia, bo ja mam w jednym pokoju z moim bratem i będzie trochę zagłuszenie, ale jak ja zobaczyłem na filmiku u siebie, nie, jest takie lekkie zagłuszenie, ale nie ma takiego głośnego zagłuszenia. Rysiek, jak oglądałeś, to było słychać tak e, zagłuszenie, czy nie?
A powiem teraz. Jak gdy ktoś słyszał o mlaskam, to oznacza jadłem se rosołek.
No. No właśnie jemy teraz kolację, ale podczas nagrywania też jem.
I piję, bo to...
Możecie napisać w komentarzu smacznego.
A i widzowie, yy, cały czas się zastanawiałem, czy kiedyś yy, nagrać z wami albo jakiś odcinek yy, osobny, taki gościowy, albo zrobić yy, grupę na Discorda. Możecie napisać link w opisie, nie, w komentarzu sobie, przepraszam wam, yy, pomyliłem wam błąd. Możecie napisać nie w komentarzach, czy chcecie Discorda, taki yy, nagracza. Czy ja tam zrobię na Discorda, mm, grupę tam. Tam możecie wejść, tylko że tam będą dziesięć zasad, że tam nie możecie przeklinać, przyzywać kogoś, to ja to wszystko zrobię. Może nieco znajomy pomoże zrobić taką mm, fajną grupkę, bo mógł nie taką zrobić, ja bardziej pod solodą mogę zrobić, ale kolega zrobi bardzo fajną. Bardziej pod solodą zrobi, fajniejszą, że jak wejdziecie, o wow, jak to kolega zrobił. Ale ogólnie ja też to mogę zrobić, tylko że ja taki nie jestem dobry na Discorda robić, bo nie jestem taki dobry wszystkim. Ryś...
Poczekaj, Majer.
O, skoczek mi weszedł.
Właśnie widzę.
Ja wiem, na czemu skoczek skacze. Do zarażonych.
A wiesz, gdzie jest jakaś pompa?
E, kość, bo oni mordują. O, coach mi pomógł. I widzowie, z tej serii będzie się pojawiać co tydzień w godzinie dwudziestej pierwszej na tym kanale Red four Dead tylko. Co niedzielę, albo co weekend będzie, piątek, sobota, niedzielę będą trzy odcinki. Jak e, mój brat będzie miał siłę, ja też będę miał.
Tadziu, Witch będzie na dole.
No, jak jeden, no, jak ja będę miał siłę z moim bratem nagrać, to nagramy i będzie dobrze.
Witch będzie na dole.
Jak nie będą odcinki w, w poniedziałek, albo w piątek, sobota, niedziela, albo w tygodniu, nie martwcie się, będą odcinki, tylko z spóźnieniem.
A ja...
Bo to, a też muszę odpocząć od komputera, od szkoły, bo jeszcze się uczę.
Tu jest.
Ja ją zabiję. Jak nie zabiła? Jeszcze taki płotek?
Nie wiem.
Masz apteczkę?
Mhm.
Tu ulecz nie. I możemy grać tego Red four Deada czteroosobową albo ośmiu, że cztery osoby są zarażeniami, czyli zarażeni, czyli Hunter, Hunter, Tank, takimi zombiakami, a my będziemy jako ocaleni i możemy grać e, cztery osobami albo ośmiu.
P.
I się jedna grupa jest zarażonym, czyli Tankiem albo innymi zarażonymi. Przepraszam, że tak mówię, ale tak nie mogę powiedzieć inaczej. I niektórzy się wcielają w ocaleni i grają jako cztery na cztery. Je-, jeden jest tankiem, albo jeden jest coachem, czyli głównym bohaterem.
Gdzie ty jesteś?
I tak wszyscy walczą o siebie albo przechodzimy wszyscy jedną mapę. Rysie, chodź, bo jestem samym bonerą i mam kolegów.
Stój teraz. Mam coś.
A ja mam du- dużo H P.
Ale ja rozkładam coś.
A to chodź na dół, na dole. I z-, y, nie, było niedobrze słuchać w pierwszym odcinku. E, tymi grami mamy mody, zwłaszcza Steam. Bo takie mody były fajne, a to se pobiorę. I tak pobrałem. No dużo tych modów mam do tego Left four Deada. A nie zależy, że jeden ma bez modów i Mornaje ma mapy zainstalowane, a drugi nie. To tak wywali błąd z głównej sesji. Jak macie pobrane takie same mapy, to się nic nie stanie.
No co jest, Tadzik?
Rysiek, poradzisz? No dojdziesz.
Dojdę, dojdę, nie bój się.
Czekaj, na czym skończyłem? A jak mi się przypomni, to wam powiem. Bo ogólnie czasami zapominam, co ja mówię. Przyznam się. I może prawdopodobnie będzie też z Fortnite'a. Ale to wątpię, że to nagram z Fortnite'a, bo to wszyscy gotują tą grę. Ja mam tą grę na Epiku, ale ogólnie to nie gram. Może zagram z kolegą, dwa razy pograłem i mi się znudziło. Może tam mam poziom piętnasty. Ale nie lubię tą grę. Bardziej lubię takie przygodowe albo horrorowe. Horrory bardziej lubię. I może się pojawi wkrótce yy, Fear, jedynka, dwójka i trójka. Ale będę przechodził sam. Albo to będzie... Mm, jak ja dobrze myślę... Jak ja dobrze to myślę, że nagrać e, nie odcinek, tylko ten, live'a zrobić. E, tego, z tej gry. E, jedna gra będzie... Mm, Euro Trucka będę nagrywał na live'a, na moim głównym koncie albo kooperacji.
Ja teraz ogólnie zbieram swoje pieniążki na grę Smallhamera. Taką grę bardzo fajna jest. Polecam wam wszystkim. Mój znajomy gra. I mój wujek też to gra. Jezu, ta gra jest tak przepiękna, wam powiem, że wejdziecie do ciężarówki, utopicie się w pełni w błocie i musicie z tej wyjść. To jest taka fajna gra, że droga fest, ale...
Bardzo opłacalna.
No. sto? sto osiemdziesiąt złotych albo trzysta złotych ona kosztuje. I da się tak pośmiać albo tak zagrać tą gierkę. Jezu, ja tą grę marzę, mam na liście swojej Steama. I ja bardziej tą grę lubię.
Albo jak nie, albo niektórzy to się zaśpiewają w pół, coś tam.
No, czasami się niektórzy wkurzają, bo wjedzie w błoto i nie wyjadę.
Może zamknąć.
O, Witch. <laughs> pięćset pięćdziesiąt trzy.
Ja myślałem pięćset pięćdziesiąt pięć.
O, walka wręcz walczyłem. I Rysiek, teraz taką taktykę robimy, jak zawsze. Bierzesz jeden karnister i tankujesz.
Mhm. Mhm.
A i widzowie, jak skończymy tą całą kampanię, bo są pięć e, kampań ogólnie z tych e, aktorów, co my teraz gramy, potem jest kolejnych pięć albo sześć, bo do końca już nie pamiętam. I nagramy specjalny odcinek z Barcelony. Prawdopodobnie z Barcelony będę nagrywał z moim bratem i z kolegą. To prawdopodobnie będzie live, bo to będzie długi, trzygodzinny odcinek, albo live nagramy. To się zastanawiam z kolegą jeszcze. Chodź, Rysiu.
Dużo razy już to klikam i chce mi się bardzo skończyć.
No, bo jesteśmy ogólnie trochę zmęczeni, bo my wyszliśmy na dwór z kolegami, to trochę graliśmy z kolegą. Ogólnie jesteśmy trochę zmęczeni, ale mamy siłę pograć e, gierkę. A i widzowie, prawdopodobnie pierwszego lipca nie, nie będzie w ogóle z gry, będzie nietypowy odcinek z mojej walki. Bo ćwiczę z moim bratem brazylijskie jiu-jitsu, co wam mówiłem na początku filmu.
Nie, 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 ten przycisk.
Co zrobiłeś?
Rozwaliłem ten.
Ale to się tak tepnie.
E,
Eee, wezmę M P pięć, bo ma więcej amunicji.
Okej. No jak?
Zrobi...
Jak?
Rozwaliłeś kolejny.
Rzuciłem i pęk.
Bo tam ci strzelali. Dobra, eee, chodź, chodź, tep...
No co?
O, respał się. Weź tam, e, kanister. Ja to pilnuję z koleżkami.
Ten z gruba.
Tak, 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 i się zrespił też. Oni się respią po pięciu do dziesięciu sekundach. Bo jak ja dobrze to pamiętam, że się to cały czas respi. Eee, Rysiek, weź kałacha, ja mam M P pięć, bo ma więcej amunicji, bo ja tu więcej strzelam.
No, ja mam fajną ją przerobioną.
E, uważaj, uważaj. Tankuj, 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 o lag był le... Leciutkie są lagi czasami, ale to takie leciutkie.
My.
No wiadomo, internet. A i widzowie, w wakacjach będą odcinki, to wam obiecuję. Z moim bratem też będą odcinki. Chodź Rysiek, e...
Ale, ale będą rzadko. Ze mną z tego, o ja często wychodzę na dwór.
Tak, czy będą więcej odcinki ze mną. Rysiek, pilnuj, nie?
Czekał, poszłem po butle.
Dobra, to bierz, ja tam już tam wezmę, tam zatankuję. Tam ci nie pingują.
Tankuj.
Hunter gdzieś. Gdzieś jest Hunter.
Coś się stało.
Eee, charger, charger.
Miałem lekkiego laga.
Ja muszę wziąć strzykawkę. Biorę karnister. Pinguj. Pingujesz?
Leczę i tam gdzieś będzie.
No, jak ja tak myślę. Już mamy pięć karnistrów, to już jest dużo, bardzo dużo. Tutaj jest wymagane szesnaście karnistrów. W pierwszym odcinku było dwanaście. dwanaście karnistrów.
Chwilę.
Ulecz mnie. Ale szybko, bo tank. Wezmę kałacha. Zabity?
No dednął.
Dobra, chodź po te na cieńsze karnistry.
Tam. Chodź tu.
Tutaj już nie ma. Chodź.
Są.
Ale ja idę po ciężkie karnistry, te, e, co nie najbardziej nienawidzę tutaj chodzić. Nie, nie lubię tej, nie lubię tej mapy w ogóle, widzowie, bo jest ciężka. A Rysiek, uważaj, bo rzuciłem mołotowa.
Gdzie?
Eee, weźcie tę karnistę. Ja rzucam karnistry.
Jęzor, jęzor. Rysiek, pomoc, pomoc.
Co?
Pomoc, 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 pomoc. Rysiek, pomoc, pomoc, pomoc. Bierz dwa karnistry.
Wziąłem.
Widzowie, widzicie, jaka jest adrenalina. Cały czas co się źle zrobi, to tak się dobrze umówi. Masz kanister.
To idź mi po karnistry. A może się...
Nie, chodź. Chodź razem, bo jed- są dwa na dole już.
Tadzik, albo te nasze walki, bo to wiesz, to niestety jedna kategoria jest, to pokażemy jak tam, jak się wyżywamy.
O. No dobra, bierz ten kanister. Bierz, bierz, bierz. Chodź, staj, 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 staj.
Dad!
Pomogłem.
Dziękuję, braciszku. Od razu lepiej się robi, jak ciebie widzę.
E, tank, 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 chodź, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ale tak, nie powiem skąd wyszedł.
Ja też nie wiem, ja wychodzę z drugim wejściem. Zabiliście go?
Dednął. No dednął.
E, Rysiek, chodź na dół. Pokar... Drugi! Ja to poradzę.
No, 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 no.
Ja to po... ja to poradziłem.
Gorączka. Gorączka dedeszowa.
O. Dobra, chodź, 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 weź te karnistry. Mam.
Mam gorączkę dedeszowa.
To, yy, czekaj. Zaraz ci dam zastrzyk. Auto znikło. X D. Chodź tam im pomóc.
Apteczka.
Ja mam apteczkę.
No to daj.
Zabij, zabij, zabij! Chodź, chodź, chodź. Uleczę cię.
Tylko rosołek.
Bierzmy te dwa karnistry. Nie zostało nam dużo.
Mam. Bierz tutaj kanister.
Jak tyś go tam dał?
Bierz kanister.
Dobra. Tam.
Boomer.
A wiesz, że jak biegniesz, to szybko ten smar E schodzi?
Wiem. Kanister, kan... Do góry, do góry! Do góry, Rysiek. U góry jest kanister. Nie wiem, gdzie on jest, chodź do góry.
Zor!
Zabiłem.
Języczek mnie atakuje.
Dobra, chodź, chodź do góry, do góry, do góry.
Ale jeszcze brakuje.
Wiem. Ta, na dwa karnistry. Mam apteczkę, mam apteczkę, znalazłem. Chodź po jeden kanister jeszcze, po dwa karnistry.
To ja idę tam, a ty tu.
Dobra.
Tam!
Czekaj, małotow mam. Zabijmy go tutaj. Dobra, degno, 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 bierz szybko kanister.
Lił. Czekam, kiedy się zrespi.
Pomagam, pomagam. Leci wsparcie, wsparcie leci.
Trzymam. Ostrzegam, a mało amunicji.
Dobra, bierz, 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 ja biorę.
Potrzebuję wsparcia. Bierz mi pizzę.
Bierz, bierz.
Czaki, jajko jakieś. I widzę ten, który to dużą ręką.
Dobra, leć, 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 leć.
No zostaw mnie, typie.
Dobra, leć.
Dolecę, daję radę. Polacy, nic się nie stało.
Polacy, nic się nie stało.
Daj mi apteczkę jeszcze przy okazji. Ja zatankuję.
Ja tankuję.
Szykuję się koło tego.
Ja też. Pluję gdzieś.
Jest.
Szybko! Jest! Nasze auto! Ja prowadzę! Jest!
Pytanie to prowadzi.
Nie wiem, <laughs> ale ten jeszcze czołgiem latał. O, jaka fajna mapa. Trudno fest. Ocaleni uciekli. Tym, tyrym, tyrym, tym, tym. Dobra, ile zabitych będziemy mieć? Jak się zastanawiasz, Rysiek?
Około tysiąc.
dwadzieścia pięć minut.
Dobra, odsta- odstawiam tysiąc.
Ja też. Zgon zero było. Apteczki potrzeba, bo to było dużo używania, ja używałem. Defibrator nikt nie użył. Rurobomba ja użyłem, Mołotow cztery. Zwłoki do użycia. O, walka wręcz. Hun hunterów, boomerów, smokerów. Ha hunkerów, nie znam. A, to jeszcze zabiłem. Jokerów, splitterów, tanków. Ale tanków było trzech.
No.
Najwięcej było w tanków czterech, jak ja dobrze liczę.
Ciekawi mnie ile witch.
No i widzowie, się powoli żegnamy z wami. Zostawcie łapkę w górę, w komentarz i subika. Na razie, trzymajcie się.